Winę ubogim.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jan usłyszał w więzieniu o czynach Chrystusa, posłał swoich uczniów z zapytaniem: czy ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Jezus im odpowiedział: idźcie i oznajmijcie Janowi to, co słyszycie i na co patrzycie. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię. A błogosławiony jest ten, kto nie zwątpi we mnie. Gdy oni odchodzili, Jezus zaczął mówić do tłumów o Janie. Co wyszliście obejrzeć na pustyni? Trzcinę kołyszącą się na wietrze? A co wyszliście zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego? Oto w domach królewskich są ci, którzy miękkie szaty noszą. Po co więc wyszliście? Zobaczyć proroka? Tak, powiadam wam, nawet więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano: oto ja posyłam mego wysłańca przed tobą, aby przygotował ci drogę. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on. Oto słowo Pańskie. Niech słowo Ewangelii spełni nasze życie. Drodzy bracia i siostry, Adwent jest czasem pięknym, ale jest też czasem krótkim. 3 tygodnie, czasami niecałe 4 i już zobaczcie, że minęło więcej niż połowa, jesteśmy poza półmetkiem. Już Boże Narodzenie blisko. Może się zdarzyć, że ktoś w ogóle się nie zorientuje, może się zdarzyć, że ktoś nie zauważy. Albo przejdzie nam tak koło nosa, co najwyżej tylko kolorem fioletowym w kościele. Adwent natomiast jest po to, abyśmy mogli odzyskać postawy adwentowe, czyli takie postawy, które będą nam służyły przez cały rok. To są postawy różne. O nich była mowa dzisiaj w Słowie Boga. Umiejętność czekania, co nie jest oczywiste. Nadzieja.
Także umiejętność wsłuchiwania się w głos Boga. Nie tylko ten, który pochodzi ze świętych ksiąg, z Pisma Świętego, z tekstów liturgii, ale także co Bóg mówi do nas poprzez wydarzenia, fakty naszego życia. Bóg jest Panem historii. Ale przede wszystkim to jest postawa radości. Jesteśmy zapraszani do radości. Dzisiaj trzecia niedziela Adwentu jest nazywana niedzielą Gaudete, to znaczy uradujcie się, cieszcie się. Słyszeliśmy też o tym w czytaniach, na przykład u proroka Izajasza. Niech się rozweselą pustynie i spieczona ziemia. Niech się raduje step i niech rozkwitnie. A potem na końcu odkupieni przez Pana powrócą, przybędą na Syjon z radosnym śpiewem, ze szczęściem wiecznym na czołach. To jest radość, jest tym, co zyskujemy razem z wiarą, jako można byłoby powiedzieć dodatek, wartość dodana. Zresztą też Adwent prowadzi nas do Bożego Narodzenia, a Boże Narodzenie to jest radosną nowinę, braci, słuchajcie, będziemy to śpiewać. To są święta radości. Te święta są po to, żebyśmy mogli doświadczyć radości. Tyle, że radość, jeśli istnieje, ona jest wewnętrzna, ona jest głęboka. Zresztą a propos Bożego Narodzenia, to był taki jeden zakonnik, który był słynny z tego, że jak kogoś dostrzegł, to podbiegał do niego i mówił: dzisiaj jest Boże Narodzenie, dzisiaj jest Boże Narodzenie. I ludzie się stukali w głowę, mówili: coś ci się pomieszało, przecież jest listopad. Nie, odpowiadał, dziś jest naprawdę Boże Narodzenie, bo czuję radość, że cię spotkałem. To jest Boże Narodzenie. Tylko że oczywiście można powiedzieć, potrzeba nam radości, powinniśmy być radośni, ale ktoś może powiedzieć, no powiedz mi, z czego ja mam się cieszyć. Nie jeden z nas by mógł, wprowadzając swoje życie, powiedzieć, no popatrz, no rozejrzyj się po moim życiu. Z czego mam się cieszyć? Że lata płyną? Że ciało słabsze? Że zmarszczek więcej? Z czego mam się cieszyć? Że małżeństwo w kryzysie? Że tracę kontakt z dziećmi? Że coraz drożej? Z czego mamy się cieszyć? Że cały czas wojna trwa na wschodzie? Że nas nieustannie straszą katastrofami, końcem świata? Że Polacy się gryzą ze sobą?
Jest pewien paradoks, bo też prorok Izajasz mówi, niech się rozweselą pustynie i spieczona ziemia. No to są paradoksy, no jak to? Jeśli moje czy twoje życie może przypominać wyjałowioną pustynię czy spieczony step, no to gdzie znaleźć ten powód radości? Do tej radości trzeba się wkopać nieraz. Tu chodzi o źródła, głębokie źródła, korzenie, sekret chrześcijanina. Skąd chrześcijanin, skąd człowiek wierzący czerpie swoją radość? Niekoniecznie to musi być powierzchowne powodzenie albo coś takiego jak optymizm. Optymizm, pesymizm, przyznacie, to są światopoglądy bardzo powierzchowne. Szybko się mogą zmienić, tak jak nastrój. Potrzebujemy się wkopać, wgłębić. Jest taka jedna postać w Piśmie Świętym, nazywa się Izaak. Po hebrajsku Izaak znaczy radość. Wiele nie wiemy o tym człowieku, wiemy tylko, że był synem Abrahama i Sary, że był dzieckiem zrodzonym z wiary w podeszłym wieku jego rodziców, tylko dlatego, że Bóg go obiecał, jego rodzice uwierzyli, że to jest możliwe. Pamiętamy właśnie, że Izaak był też w pewnym momencie, Abraham uległ posłuszeństwu Bogu i usiłował też Izaaka złożyć na górze Moria w ofierze. I właściwie też tylko się dowiadujemy tego, że jego całe życie było związane z kopaniem studni. Izaak to studnie. Przemieszczał się po Bliskim Wschodzie ze swoim klanem i tam, gdzie się zatrzymywał, tam się wkopywał głęboko, aż trysnęło źródło. Filistyni robili wszystko, żeby go przepędzić z tamtych terenów, więc zasypywali, niszczyli te studnie, więc on przechodził na inne miejsce i znowu wkopywał się w studnię, albo powracał, żeby odzyskać te zniszczone. Tu jest gdzieś ważne słowo Boga dla nas, że źródła radości są głęboko. Potrzebujemy się do nich wkopać. Czymś takim jest nie tylko zastanawianie się nad sensem własnego życia, ale przede wszystkim wsłuchiwanie się w głos Boga. Daje się pogłębić. Zwłaszcza, że często jest tak, że źródła radości mogą też mieszać się ze źródłami zamartwiania się w naszym życiu. Zresztą dzisiaj jest poruszająca postać tego proroka z Ewangelii, Jana Chrzciciela, którego znajdujemy w więzieniu i którego dopadają wątpliwości.
Widzieć proroka, człowieka Boga, którego dopadają wątpliwości. Jeszcze w zeszłą niedzielę spotkaliśmy tego samego Jana Chrzciciela w doskonałej formie. To był ten właśnie prorok nieustraszony, człowiek Boga, który miał ogromny charyzmat, ogromną siłę wyciągania ludzi z domów. Można sobie wyobrazić dzisiaj takiego Jana Chrzciciela, który ma taką niesamowitą charyzmę w sobie, że jest w stanie wyciągnąć ludzi z ciepłych mieszkań, odkleić ich od smartfonów, od ekranów. I ci ludzie, podążając za nim, dali się zanurzać nawet w Jordanie, poruszeni, dlatego że nagle otwierały im się oczy na swoje własne życie, przyznawali się do własnych błędów, grzechów, doznawali Bożego miłosierdzia. Taki jest prorok. Ale nagle tego proroka spotykamy w więzieniu. Często prorocy trafiają do więzienia. Często prorocy są prześladowani, są niewygodni, są traktowani jako zawada, trzeba się intruz, trzeba się go pozbyć. Także nasze czasy są pełne takich proroków, takich Janów Chrzcicieli. Wystarczy tylko przypomnieć kardynała Pella, który na 404 dni zostaje umieszczony w więzieniu w Australii. Spadają na niego oskarżenia o najgorsze rzeczy. Zostaje umieszczony w więzieniu o podwyższonym rygorze, nie może nawet przez 400 dni odprawić mszy, nie może się z nikim spotykać. Wszyscy widzieli, że ten proces jest nie przeciwko Pellowi, jest przeciwko Kościołowi w Australii. I tak samo na naszych oczach 3 miesiące temu zaledwie został zastrzelony młody amerykański ewangelizator Charlie Kirk. Co złego zrobił? Że wziął Ewangelię do ręki, że poszedł ludziom głosić Ewangelię, wizję, jaką Bóg ma o nas, o naszym życiu, o małżeństwie, o rodzinie. Co złego zrobił? To był wielki sukces, że ten młody człowiek mógł wchodzić na kampusy uniwersyteckie, gdzie ludzie chcą zdobyć wyższe wykształcenie, biją się o stypendia, a tam na tych kampusach spotykają się z praniem mózgów, z różnymi ideologiami. Stawał i mówił: rozmawiajmy, szukajmy prawdy, zachęcał ich. I wielu ludzi pociągnął za sobą. Potrzeba było takiej egzekucji na oczach jego żony Eriki, na oczach dzieci, na oczach całego świata. 31 lat, miałby w tym momencie 32 lata. Początek życia, tyle lat ja miałem, kiedy przyjmowałem święcenia kapłańskie.
Prorocy giną, prorocy są prześladowani, są niszczeni. Jan Chrzciciel jest w więzieniu. I coś? Dowiadujemy się, że Jan Chrzciciel bacznie obserwuje Chrystusa, tego, którego przepowiadał, którego zapowiadał, Mesjasza. On się wpatruje i nagle dopadają proroka wątpliwości. Czy to jest ten? Bo mu się nic nie zgadza. Jan był człowiekiem bezkompromisowym. I on zapowiadał pojawienie się Mesjasza jako odpowiedź Boga. I wtedy Mesjasz przyjdzie jako ten, który będzie miał pion w ręku. Wniesie w nasze życie sprawiedliwość. Jeśli ktoś jest podły, jeśli ktoś jest szubrawcą, kanalią, zapłaci za to. Jeśli ktoś jest uczciwy, jeśli ktoś służy Bogu i ludziom, będzie doceniony. A tu nagle przychodzi Jezus i wcale nie kwapi się do odbywania sądu, tylko zaczyna przechodzić przez życie ludzi i Jan już niczego nie rozumie, dlatego że zauważa, że Jezus poszedł do Zacheusza, przecież wiadomo, Zacheusz to jest złodziej. I jeszcze powiedział, dzisiaj zbawienie weszło do twojego domu. Przy innej okazji Jezus staje w obronie pewnej kobiety lekkich obyczajów i mówi, przebaczają ci się twoje grzechy. Chętnie daje się zapraszać i jada z ludźmi o paskudnej reputacji. Grzesznik to eufemizm w ich wypadku. I Jan już niczego nie rozumie. Dlatego dopadają go wątpliwości, czy myśmy nie przeszacowali, czy myśmy się nie pomylili w kalkulacjach. Dlatego wysyła ludzi do Jezusa i mówi, daj mi potwierdzenie. Czy to jesteś ty, czy być może żeśmy się pomylili i musimy na kogoś innego czekać. I wtedy Jezus przygotowuje odpowiedź prorokowi Janowi i mówi do tych ludzi, których Jan wysłał: powiedzcie Janowi, co widzicie. Że głusi zaczynają odzyskiwać słuch, ślepi zaczynają widzieć, chromi zaczynają chodzić, ubogim głosi się dobrą nowinę. I dodaje do tego wiadomość dla proroka. Błogosławiony, kto we mnie nie zwątpi. Jan, kiedy otrzymuje tę wiadomość, no właśnie to jest powodem jego wątpliwości. Dlaczego? Jan jest dobrze przygotowany do swojej misji. On świetnie zna całe Pismo Święte, a szczególnie te fragmenty, które zapowiadają pojawienie się Mesjasza. Jakie będą towarzyszyły temu znaki. Doskonale wie, co jest u proroka Izajasza, u Jeremiasza, w innych miejscach, że kiedy przyjdzie Mesjasz, to rzeczywiście ślepi będą widzieć, głusi będą słyszeć, chromi zaczną chodzić, ubogim będzie głoszona dobra nowina.
Ale czy Jezus świadomie pominął jeszcze jeden fragment, który zawsze jest skojarzony z przyjściem Mesjasza, bo tam w tych wszystkich proroctwach, poza tym, co zostało wymienione, zawsze było zapowiedziane, że ci, co są w więzieniu, będą uwolnieni. A Jan tymczasem gnije w więzieniu, w którym znalazł się ze względu na swoje uczciwe wykonywanie swojej misji proroczej, że był szczery, że nie rozcieńczał, że dla niego tak jest tak, nie jest nie i robił to w imię Boga. I teraz co z tego, że Jezus mu każe widzieć na głuchych i ślepych, którzy są uzdrawiani, a on gnije w więzieniu? Dlaczego ten Mesjasz nie przychodzi obok niego, żeby go uwolnić? To jest dokładnie ten sam problem, który może mieć każdy z nas. Są takie, wszyscy przechodzimy przez momenty wątpliwości. Są takie wątpliwości, które przeżywamy epizodycznie, chwilowo, ale są takie, które zostają w nas na długo, nieraz na całe życie. I powodują w nas udrękę, powodują cierpienie, stawiają wielkie znaki zapytania o Boga, o sprawiedliwość, o prawdę. Dlaczego Jan mógłby pomyśleć, no co mi z tego? Tak jak my możemy pomyśleć, co mi z tego, że gdzieś na jakichś wielkich mityngach uzdrowieniowych albo w sanktuariach ktoś jest uleczony z raka, czy komuś się poprawiło w małżeństwie, czy komuś dziecko wyzdrowiało, a ja? A u mnie się nic nie zmienia. Wszystko tak jak było. I wtedy proroka dopadają wątpliwości. Dlatego Jezus mu mówi, błogosławiony, kto we mnie nie zwątpi. Wątpliwości, które biorą się z cierpienia. Są różnego rodzaju cierpienia w naszym życiu, ale przyznacie, że najbardziej dokuczają nam, najbardziej wkurzające są cierpienia, na które sobie nie zasłużyliśmy, które są niezawinione, które spadają nagle i nie wiesz dlaczego. To jest właśnie ta sytuacja, która często powoduje, że chcielibyśmy szybko ludziom przychodzić z pomocą. Ja też jestem w gronie tych znerwicowanych, że jak widzę, że ktoś cierpi, to chciałoby się od razu jakiś plasterek przeciwbólowy komuś przylepić, jakoś mu pomóc, żeby mu ulżyło. Do ojca Pio, jak przyjeżdżali ludzie do San Giovanni Rotondo i prosili: Ojcze Pio, pomódl się w mojej sprawie, żeby mój mąż przestał pić, żeby moje małżeństwo się uzdrowiło, żeby moje dziecko dobrze się uczyło, żebym wyzdrowiał z tej choroby. A ojciec Pio potem denerwował się i mówił: przyszedłeś do mnie, żebym się przyczynił do twojego potępienia? A jeśli to, przez co przechodzisz, jest elementem planu Boga, który jest związany z zbawieniem twoim albo zbawieniem innych ludzi?
Trudno nam się na coś takiego zgodzić. Trudno nam się zgodzić na to, że ktoś może niewinnie cierpieć. Kiedy jednego razu Jezus przechodził ze swoimi uczniami, zobaczyli ślepego od urodzenia. O, podoba ci się takie życie? Z ręką wyciągniętą, zredukowany do krawężnika, na nic innego nie możesz w życiu sobie pozwolić. Wszystkie twoje szanse są do zobaczenia, zaprzepaszczone. Im się serce ścisnęło i powiedzieli: Panie, kto jest winien? Czy on, czy jego rodzice? Kto bierze za to odpowiedzialność, że on jest w takim położeniu? A Jezus mówi, to nie jest ten problem. To nie jest kwestia tego, czy to jest jego wina, czy to jest wina kogoś innego. Jemu się to przydarzyło po to, aby się na nim objawiła chwała Boga. To samo się dzieje w Nazarecie, kiedy Jezus wraca do swojego miasteczka, w którym się wychowywał, i ludzie mówią: słyszeliśmy, że robisz wielkie cuda w Jerozolimie, dlaczego wśród nas nie działasz? A nasze życie jest takie samo, jakie było. A Piotr co robi, kiedy słyszy, że Jezus mówi: idę do Jerozolimy i tam będę odrzucony, tam będę spotwarzony, będę pobity, skończę na krzyżu, a oni się z nim związali. I zaczynają im przechodzić ciarki po plecach i w pewnym momencie Piotr wstaje i mówi: Panie, nigdy do tego nie dopuścimy, będziemy Cię bronić. I słyszy w odpowiedzi: zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, tylko po Twojemu. I Piotr czuje się zraniony przez Jezusa, tak samo jak Jezus jest zraniony przez Piotra. Najbardziej bolą te sytuacje, kiedy czujemy się zranieni przez kogoś najbliższego. Kiedy czujesz się zraniona przez swojego męża, przez swoją matkę, przez swoje dziecko. Kiedy czasami czujemy się zranieni przez księdza, przez biskupa, Kościół. Pamiętam, jak jednego razu na początku mojego kapłaństwa prowadziłem mszę dla dzieci małych, takie z mikrofonem dialogowane, i był taki Maciek, 6 lat. On się jednego razu dowiedział, że ja uległem wypadkowi samochodowemu, mam rozbitą głowę, będę operowany. Jak on się dowiedział, w jego sześcioletnim sercu pojawił się bunt. Ogłosił, zadeklarował: więcej nie chodzę do kościoła. W tym małym sercu pojawił się sprzeciw. Mówi, jeśli ksiądz Robert teraz znajduje się w takim położeniu, a mimo tego, że służy Bogu, no to ja już nic nie rozumiem. Zobaczcie, nawet jeśli pojawia się w naszym życiu ból fizyczny, to często ten ból rozumiemy, bo on pochodzi skądś. Czasem nawet on jest potrzebny, żebyśmy mogli zlokalizować, gdzie jest przyczyna choroby, łatwo złapać. Zresztą często chodzimy uzbrojeni w środki przeciwbólowe przecież.
Ból fizyczny jeszcze nie jest problemem, natomiast problemem jest, kiedy ból przeradza się w cierpienie. A cierpienie ma to do tego, że już przyczyny nie rozumiesz, ona się odrywa. Nie wiesz dlaczego. Jezus pozostawił nas przed pewnym paradoksem. Bo z jednej strony Chrystus posyła nas, żebyśmy szli i przynosili ludziom ulgę, żebyśmy im pomagali w cierpieniu. Dlatego też kiedyś będziemy sądzeni na podstawie prawa miłości. Byłem głodny, dałeś mi jeść, byłem spragniony, dałeś mi pić, byłem w szpitalu, przyszedłeś mi z pomocą. A jednocześnie ten sam Chrystus mówi, kto chce iść za mną, niech weźmie krzyż swój każdego dnia i niech mnie naśladuje. I domaga się od nas całkowitego wyrzeczenia. To jest właśnie Chrystus, to jest paradoks, który Chrystus wprowadza w nasze życie. To cierpienie, które będzie zawsze dla nas znakiem zapytania. Co się dzieje? Po co Chrystus przychodzi na ten świat, na ziemię? Po to, żeby wejść w ludzkie twoje i moje cierpienie. Żeby je uzdrowić, pokonać od środka. Pozbawić go pewnej trucizny, która się znajduje wewnątrz. Chrystus nie chce nas odalienować z życia, wyalienować z życia. Nie chce nas pozbawić życia takiego, jaki jest, we wszystkich wymiarach, kolorach. Chce zwyciężyć tam u źródeł naszej egzystencji. Dlatego zobaczcie, Boże Narodzenie pokazuje, że Bóg z niebios wstępuje, żeby wejść w takie chropowate, nieoheblowane, żałosne życie, jakie mamy. Pozwala się swoim malutkim ludzkim ciałkiem położyć w zimnym żłobie, wśród cuchnących zwierząt. Przejdzie przez nasze życie takie, jakie jest i pójdzie na krzyż. Dlaczego? Dlatego, że na krzyżu dokonuje się potężne, ogromne zwycięstwo. My zwykle od cierpienia uciekamy. W jaki sposób uciekasz od zła, którego doznajesz? Od upokorzeń, od szpilek ze strony innych ludzi, od niesprawiedliwości, od złych wiadomości. Nie jesteśmy w stanie zatrzymać tego zła w sobie. Próbujemy je zrzucić na kogoś innego. Dlatego się wzajemnie obwiniamy, dlatego się wzajemnie osądzamy, dlatego puszczają nam nerwy, dlatego się kłócimy, dlatego rozpaczamy, rwiemy sobie włosy z głowy.
Bo trzeba na kogoś innego uwolnić od tego. Co robi Chrystus? Chrystus ściąga na siebie cały ten łańcuch zła. Pozwala, że on spada na niego na krzyżu, go miażdży, po to, żeby wygrać, zwyciężyć cierpienie miłością. Chrystus od momentu, kiedy wszedł na krzyż, związał na wieki cierpienie z miłością, nadaje mu największego sensu. Przychodzi w nasze życie, żeby wprowadzić odtrutkę, żeby nas uwolnić od tego wszystkiego, co nas zatruwa z powodu złych myśli, złych słów, złych decyzji, rozpaczy, smutku. Wnosi w nasze życie antybiotyk, można było powiedzieć, szczepionkę życia wiecznego. Przychodzi, żeby pokonać wewnątrz nas zło. On przychodzi po to, żeby pokazać, popatrz, że istnieje miłość Boga. Bóg cię kocha w tym położeniu, w jakim jesteś. Wnosi w nasze życie to niesamowite świadectwo. Jestem z tobą, nie bój się, zaufaj mi, błogosławiony, kto we mnie nie zwątpi. Chrystus daje nam taką podstawę, taki fundament, żebyśmy się nie bali. Że chrześcijanin, który ma oparcie w Bogu, nie natrafia na pustkę, na rozpacz, ale na miłość Boga w sobie. Nawet jeśli musi przejść przez jakiś zakręt, nie traci ufności. I wie, że czasami to, przez co musimy przejść, może być czasami pewnym sposobem karcenia Boga, że Bóg w ten sposób nas naprowadza. To jest tak jak dwoje dzieci, na przykład wyobraźcie sobie, bawią się na jezdni. I w pewnym momencie nadjeżdża ciężarówka. W ostatniej chwili jakiś mężczyzna, który obok stał, zabrał, zgarnął te dzieci z jezdni i nagle potem krzyczy na jednego z nich. Łatwo się domyśleć, którego z nich jest ojcem. Bo jeśli ci na kimś zależy, jeśli kogoś kochasz, to nie będzie ci obojętne, czy on idzie w dobrym kierunku, czy w złym. Czy ma szczęśliwe życie, czy idzie w stronę kolizji, żeby sobie zrobić krzywdę. Będziesz gotowy nim wstrząsnąć, będziesz gotowa podnieść głos, postawić barierę. Tak właśnie działa Bóg nieraz, że nas koryguje, ale z miłości. W każdym razie Boże Narodzenie to jest jedno potężne wejście Boga w nasze życie. Być może nie pojawi się w tym miejscu, gdzie jest wykrochmalony obrusik, gdzie mamy pachnące ubrania, gdzie się spotykamy przy babce, ale przychodzi, żeby nas zaskoczyć swoim wejściem, wtargnięciem w to miejsce, które jest najtrudniejsze, tam, gdzie jest twoje i moje Betlejem.